Witamy wszystkich serdecznie. Słuchajcie, Ania, ile dzisiaj przejechaliśmy?
Dużo, nie.
Naprawdę dużo. Całkiem nowe miejsca.
Za dużo.
Szukamy podgrzybków. Praździwki, jak widzieliście, obrodziły ładnie, ale nas interesują.
Podgrzybki.
To był podgrzybkowy las.
I pewnie będzie.
I pewnie będzie. Byliśmy w jednym, w drugim, teraz w trzecim lesie. Kilometrów masa. I dopiero pierwsze teraz podgrzybki Ania zobaczyła. Spójrzcie. Jeden. Tu jest drugi. I tutaj dwa obok siebie. Pierwsze podgrzybki. Cieszymy się chyba, nie?
No bardzo. Znaczy się, że zaczną rosnąć. <laughs>
Może i więcej nic nie będzie.
Ale zawsze
A ja widzę blaszkowego jakiegoś. To też pierwszy blaszkowy, jaki tutaj widzimy. Popatrzcie. Naprawdę tutaj nie ma nic. Wiemy, dlaczego tutaj akurat nie ma ludzi. W tamtych lasach, gdzie rwiemy praździwki, widzieliście ile? To ludzi jest, Aniu?
masa. Giełda samochodowa.
Giełda samochodowa, dosłownie. Parking zawalony cały, wzdłuż ulicy samochody pełno. Dlatego wolimy jednak w ciszy, spokoju tutaj. Dobra, jeżeli coś jeszcze będę nagrywał, jeżeli nie, to będzie film łączony. A zresztą wyrwiemy je, najpierw pokażę, co ja robię. A co najlepsze, tutaj na drogach nawet nie ma maślaków. Kompletnie. Ach, super. Popatrzcie. Dobra. Czyścimy, szukamy dalej.
Ucieka.
Uciekł. Witamy serdecznie ponownie.
To jest.
Słuchajcie, widzieliście te cztery podgrzybki i to było tylko tyle. I po południu przyjechaliśmy zobaczyć sobie, co się dzieje tutaj na praździwkach. Tu jak widać, ktoś ściął. W okolicy nic, kompletnie żadnego. I ja tutaj patrzę. O, patrzcie, z góry nie widać nic. A tutaj?
Widać, wyrasta. Słuchajcie, nie spodziewamy się wyników naprawdę jakichś rewelacyjnych. Po kilka prawdziweczków jakby było znaleźć dobrze. A co będzie, to zobaczymy. Słuchajcie, później wam powiem o komentarzach, jakie ludzie napisali. Jesteśmy pazerni. O Jezu, nie będę wam aż wszystkiego chyba cytował, ale później z Anią się pośmiejemy z tego. No i zobaczcie, ten już w koszyczku. Tutaj następny się jednak jeszcze trafił. Nie wszystkie ludzie dojrzeli. Nie zawsze się zobaczy. A tutaj zbrodnia była, popatrzcie. Skrzydło kruka. O, jest następny. Jeszcze jeden. <clears throat> Popatrzcie, tutaj. Maluszek. Widzicie? Tu jest. Zakrywamy grzybnię cały czas. I z tej strony mamy tutaj prawdziweczka. Popatrzcie. Także powoli, powoli trzeba pochodzić. Popatrzeć. Przy każdym wejściu będę wam <clears throat> mówił o komentarzach, <clears throat> jakie były negatywne dla nas. Ja się z nich już tylko śmieję. Kiedyś się przejmowałem. Wyobraźcie sobie, że gościu napisał: nie rozumiem, jak to może być, że dla nas tyle prawdziwków. Co innego, jakbyśmy na sprzedaż brali. <laughs> Na sprzedaż. Nigdy nie sprzedawaliśmy i nie będziemy sprzedawać. Lubimy grzyby i zbierać, i jeść. Nasza rodzina jest zadowolona. Znajomi tym bardziej. A my się z tego cieszymy. Wyzwiska różnego rodzaju o naszej pazerności, megalomanii. Także takich wyzwisk dawno nie było. Zostawiłem kilka tych komentarzy. Te, co były przekleństwa, usunąłem, zbanowałem ludzi. A resztę zostawiłem dla śmiechu. Niech sobie oni widzą, jak ludzie ich traktują. Dobra, ja to czyszczę i szukam dalej.
No i spójrzcie. Tu jeszcze znalazłem jednego czy dwa takie małe. Tutaj następny. Maluszek. I tutaj też. Jestem zdziwiony, bo tyle ludzi, co tu przeszło. Właśnie podjechał samochód. Środek lasu. I słyszę, ich chodzą. Dobra, a my szukamy dalej. No i popatrzcie. Kilka jest. Tutaj do Ani zobaczymy, co tam Ania ma. Mówi, że coś tam ma. Spójrzcie, fajnie.
Coś tam się trafia.
Coś się trafia, ale no nie będzie takiego szału, jak mieliśmy. No nie oszukujmy się.
Nie po tych tabunach.
No te tabuny to przeszły, no to masakra, wiecie co? Przejechaliśmy tutaj raz, jak zobaczyliśmy, ile jest samochodów. Nazad, jedziemy sobie gdzie indziej. No bez sensu. Ja rozumiem, że każdy chce nazbierać i my nie mamy o to pretensji, ale my nie musimy zbierać w tłumach, bo po co? Dobra. Szukamy dalej, jak coś się fajnego znajdzie, to będę nagrywał. No idziemy do Ani. Ania mówi, że dwa. Aha, o, jaki ładny. Pokaż beczułeczkę. Spójrzcie, ale piękna beczułka, brawo. A ten?
A ten mniejszy.
Ale też jest fajny. No super. Tak jak mówimy, nie spodziewamy się wielkich wyników, ale coś jeszcze.
Zawsze może jeszcze się znajdzie.
O, popatrzcie. Świetne. I przede wszystkim zdrowe.
Tak. Nawet nie ma śladu po robakach.
Zobaczcie, idealnie.
Wcześniej jak tego, to od razu było widać.
Tak. Dobra. Szukamy dalej. No i znowu lecę do Ani. Pojedynczych to raczej nie będę nagrywał, ale mówi, że ma dwa. Więc dlatego idę. Dzisiaj nie będzie rewelacji. Ach, już chyba piąty raz to powtarzam. Jest, widzę go. Dlatego widzę, kochanie.
To poszukaj drugiego.
Wiesz co? Ja nagrywam.
Tu.
Tutaj. Popatrzcie. Tutaj. Ale ja chcę coś zobaczyć. Spójrzcie na to. Górka. Czy tu nie będzie?
Tak.
Oczywiście, że jest, Aniu.
No to jest tak.
Zobaczcie. To twoje, ja tego nie ruszam. Nie, Ania, jest czwarty. Patrz, obok. Tu jest ten, a tutaj jest znowu góreczka. Popatrzcie.
Popatrzcie.
Ale się ukryły.
Te, co najbardziej poukrywane. To jest Anistado. Ja tego nie zrywam jej. Niech sobie zrywa. Po prostu jestem zazdrosny. Sam bym chciał takie znaleźć.
Proszę.
<laughs> Jej, dziękuję. Popatrzcie.
A, tu jest jeszcze jeden.
O, jeszcze jeden, popatrzcie. Pięknie. Spodziewałeś się, Aniu?
Z czego?
<laughs> Że tyle będzie?
No raczej nie.
Po tych tłumach, nie?
Znaczy, no tak, nie. Ciężko będzie, bo te duże wyrwane.
Dobrze.
Ale te...
Ale przynajmniej...
Nie spodziewałam się, że po wczorajszych tłumach dzisiejszych rano cokolwiek tu będzie.
No. Co zrobić? A codziennie, codziennie są ludzie teraz. Puściłem, wiesz, kilka filmików. Teraz ludzie są. Naprawdę, nam nie przeszkadzają ludzie. Niech sobie zrywają. Tylko my nie musimy w tłumach zbierać.
Jak jest za dużo, to jedziemy dalej.
Tak, jest za dużo ludzi, jedziemy dalej, nie ma problemu. Aniu, to ci oddaję tego. I wyciągnę ci tego, dobrze?
Dobrze.
O, ale ciężko. Zakryjemy tą grzybnię. Zobaczcie, jakie piękne beczułki. Super. Zobaczcie nasze korzenie. Patrz, co ja zrobiłem.
O kuźde, rozdeptałeś.
Widzicie to? Tu był jeszcze grzyb. Już po nim.
No życie, zdarza się. Niestety są tak poukrywane, że ciężko, ciężko je dojrzeć.
Jasny gwint.
Trzeba uważać, jak się po liściach chodzi.
No tak, ale tego nie było widać całkiem.
No nie było widać, no.
O, dobra. Ech, smutno mi. Szukam dalej. I wyszło, że trzeba nagrywać i pojedyncze. Ania tam co prawda miała 3 teraz. To nie nagrałem, ale tu popatrzcie, jak ślimak zeżarł. Oby był zdrowy. Dlaczego mam nie zabrać? Do suszenia się nadaje. Zostawię to, ślimak zeżre dalej. Czy jeszcze cokolwiek? Chyba tak. Spójrzcie, czy to nie jest prawdziwek? Oczywiście, popatrzcie. Jest bardzo dużo ogonków. Nasze ogonki są poukrywane. 90% my ich ukrywamy. Nie widać ich na wierzchu. Więc wiemy, że to ktoś inny był. A byli ludzie. Zresztą popatrzcie, nie wszystko zobaczą. Widzicie to? A tutaj w tym jeszcze ślimak siedzi w grzybku.
Ja tutaj jeszcze chwilkę popatrzę. Te wyczyszczę do koszyczka. Kawałek dalej pójdziemy. Tam Ania sobie szuka, jak widać. Zostawiłem tam koszyk z tamtymi grzybkami. Ania mi mówi, że ma kilka. Więc idę.
Na razie 7.
7? Ładnie, to chyba.
Tylko że maluchy, więc trzeba bardzo tak uważnie chodzić.
No i to wiesz, przy moim słoniowym kroku.
Masz tak. Tu jest jeden.
Poczekaj, no bo nagrywam, jeden jest. Widzimy. Tutaj drugi.
Z tej strony.
Z tej strony wezmę. Popatrzcie, jaki maluszek. Trzeci.
Tu masz.
4, 5, 6, 7. Ania, to są te, co tutaj zostawiliśmy, pamiętasz?
Na razie 7, ale tak, dokładnie.
A ten? A tutaj?
O, widzisz, właśnie dlatego mówię, że dopiero zaczęłam się rozglądać, a są strasznie maleńkie.
To jest 8. To jest 8. 8.
Więc <laughs> tak, ja wiem, tylko że na razie się rozglądam.
Ale jak ich nie weźmiesz, Ania, to wierzysz, co ślimaki z nimi zrobią. Dobra. Słuchajcie, 8 maluszków słoikowych, typowo słoikowych. A jakie je zostawialiśmy, to były wielkości paznokcia. Dobra. Aniu, zbieraj te, bo za chwilę je ktoś z nas podepcze, więc lepiej, żeby były zerwane. Tutaj pierwszy był, tu.
Tak, właśnie. Szukam.
Tu pierwszy był. Dobra.
No, mówiąc o podeptanych. Te małe się tu pochowały.
Słyszycie to, Ania mówi? Że teraz tylko jedyna szansa na te małe, co się pochowały.
Bo ludzie raczej, wiesz, wyrywają duże.
Te większe, tak, zgadza się.
Widzą, to biorą i idą dalej.
Zgadza się. A spójrzcie, chciałem tutaj popatrzeć. Myślałem, że tutaj jest. Nie ma, schyliłem się. A tutaj <laughs> są dwa. Z tamtych, co Ania miała, z tych małych, jeden okazał się całkowicie robaczywy, a reszta fajna. Tak to jest. Nie wiadomo, od czego to zależy. Niektóre są robaczywe. Niektóre są zdrowe. Obyśmy same te zdrowe trafiali. Dobra. Czyszczę te i szukamy dalej. Zobaczcie, zawołam Anię, mamy podgrzybkowe miejsce. Kilka podgrzybków jest. O, zaraz komentarz. Tym razem czarne rękawiczki masz.
Ja mam różnokolorowe.
<laughs> Tutaj Ania taki mały.
W zależności jakie sobie zamówię.
Widzisz?
Jakie mam akurat wenę twórczą.
Popatrzcie, jakie piękne podgrzybki. Tutaj, Aniu, tutaj jest jeden.
Spójrzcie jak. Wiem, że was podgrzybki bardzo mało interesują, ale my się z podgrzybków niezmiernie cieszymy. Ja też wyciągnę jednego. Dla nas Oj, główka mi mu spadła. Ale przynajmniej widać, że zdrowy. Dla nas podgrzybek jest grzybkiem najsmaczniejszym. No nie, no rydze jeszcze chyba, nie?
No, ale jednak podgrzybek.
Ale podgrzybek tak do suszenia. Tutaj taki mały. Te tutaj, zobaczcie. Pokaż, Aniu, ludziom. Pięknie. Dobra. Podgrzybki pewnie was aż tak bardzo nie interesują. Za chwilę będziemy szukać dalej praździwków, ale zaglądając od czasu do czasu na podgrzybeczki. No nie widzę tu następnych. Wiem, wiem, podgrzybek, ale ślicznie wygląda. Dlatego go nagrywałem. Spójrzcie. Ale powiem wam szczerze, że część tych podgrzybków jest zaczerwiona. Niestety. Są to pierwsze podgrzybki i dlatego tak jeszcze czerwie się za nie wzięły. Dobra, szukamy sobie dalej. Zobaczcie, to nie nasze, ktoś kroił. Ja zawsze w takich miejscach od razu zdwojona czujność i szukam. Spójrzcie. Jeżeli ktoś kroił, to znaczy, że tu się grzybki trzymają. Popatrzcie, jest jeden. Tutaj to krojone. I teraz popatrzcie tutaj. To samo. Przy samym tym krojonym zawsze sprawdzajcie, jak ktoś kroił. Tam widać też kawałek ogonka. Warto zawsze popatrzeć. Wiadomo, że nie wszędzie się je znajdzie, ale to jest takie bankowe prawie miejsce, gdzie mogą być jeszcze praździwki. Bo były małe, ktoś nie dojrzał, one podrosły. Dobra. Nie widzę, czyszczę, szukam dalej. No i jesteśmy skazani na szukanie takich maluszków. No wcale nie taki maluszek wyszedł z tego mchu. Więcej tutaj nie ma. Fajnie. Chociaż pojedynczo. A tutaj popatrzcie. Praździwki, kilka podgrzybków. Łani to samo. Ale w miarę wyzbierane jest.
Jakieś nowe miejsce trzeba znaleźć. Tutaj takie pewne było, ale wiecie, każdy chce. No i tak jak mówiłem, tylko skazani na takie maluchy. Szukamy dalej. A teraz coś dla oka. Spójrzcie. W zimowe wieczory na te kolory popatrzeć. Piękne. Tu jest coś piękniejszego, ale... <laughs> Dobra, idziemy dalej. No i do naszej kolekcji jeszcze wpadnie mała kozia broda. Tu nie mówcie, że robię dziurę, bo pamiętajcie, kozia broda jest pasożytem. Tu ją wyczyszczę za chwilę i kuskę dam do koszyka. Szukamy dalej.
Ciężko dojrzeć.
No ciężko dojrzeć, ale do naszego sosiku. Popatrzcie, jaki piękny. Aniu, możesz go podtrzymać, ja wezmę drugiego. Od razu. I tutaj jeszcze jeden. Mamy kilka maślaczków, mamy praździki, mamy podgrzybki, mamy kozią brodę. Jeszcze kilka kurek pójdzie. I na pewno będzie coś fajnego. To nie jeden sos, ale i suszarka będzie musiała być włączona. Dobra. Zdrowy chociaż ten w miarę? Zdrowiutki. Fajnie. Bo tam były pół na pół.
Pół na pół.
Takie małe, a były pół na pół.
Te są zdrowe.
Zdrowe. No i super, podoba mi się to. Idziemy dalej. Byliśmy w tym łodniku gęsto. Ile, Ania, grzybów? Poczekaj, jesteś cała w igliwiu.
Wiem, bo tylko tyle z tego wyszło.
Pełno. Tylko same igły tylko. Ale przy samej drodze weszliśmy i Ania co dojrzała? Popatrzcie, no proszę.
Maślaka.
Wiesz co, chyba maślak, nie? <laughs> Zobaczcie, przy samej drodze. Tak. Nie zaglądaj tam dalej.
Oj tam, oj tam.
Także jeden jest jeszcze, chociaż z tego lasku.
Pierwszy przy drodze też, nie?
Tak, popatrzcie. No tak mamy u Ani w koszyku. To. I nie jest źle. Dobrze wcale. <laughs>
Dzisiaj wyszliśmy na spacer.
Tak, dzisiaj bardziej spacer niż zbieranie, ale zawsze coś. Dobra, szukamy dalej. No i jest kolejny z tych średniaczków. Zobaczcie. Piękny.
Tylko raz w roku można trafić na taki wysyp, jak my trafiliśmy. W tamtym roku mieliśmy też taki wysyp w innym lesie. Teraz w tym lesie byliśmy. Znalazłem 2 czy 3 prawdziweczki. Tutaj, jak widać, był wysyp piękny. Nazbieraliśmy się i to tak porządnie. Dobra, czyszczę. Co znajdę, będę nagrywał. No i znowu zobaczcie, ogonek. Wokół niego szukam. Popatrzcie, tutaj pod gałęzią jest prawusek. Zakrywamy. Śliczny. Pojedyncze, naprawdę pojedyncze. Po dwa się nie znajduje. Ale zawsze to coś. Oby chociaż pojedynczych było więcej. Wiecie co? Ania mówi, że ominąłem prawdziwka.
To nie, bo to ten...
A ja tego widziałem tutaj, to.
To, ale tu.
No prawdziwek.
Tylko że są dwa takie też.
Chyba tak, a wyciągnij, bo nie jestem pewny.
No takie... No ja też nie jestem pewna, ale... Nie, no prawdziwe.
Prawdziwek. Zobaczcie. Bo tamte to trójaki, nie?
Nie, no to te dwa tak.
Popatrzcie, jaki piękny.
Tylko że mchu cały wielki te...
A jednak jeden się tutaj uchował.
No, to ten, co mówiłeś, że się zna ten.
Możliwe. Czekaj, myślałem, że rydzę tutaj.
Nie widziałeś?
A co tu jest?
Nie wiem.
Popatrzcie.
Kureczka chyba, nie?
Jaka ładna kurka. Ajaj, w tej trawie.
Ja dzisiaj nie zauważyłam, poszłam po tego, po trawiczkę.
Tu obok jeszcze jedna jest. Odstawię, zobaczcie, jaka piękna pomarańczowa kureczka. I tu jeszcze jedna. O! Dwie kureczki. Dzisiaj zbieramy na taki mieszany sosik. Będzie fajnie. To nie, to też nie. To jest lujaczek, widzicie?
Nie, to nie, to jest właśnie ten. To jest ten... No.
Dobrze, dobrze, że chociaż jeden na tym lasku.
Bo to jest ten chyba ten jeden, co żeś ten, co mówiłeś, że na nagraniu widziałeś.
Tak, na nagraniu widziałem i... Ale nie, to za dużo czasu minęło. Dobra, szukamy dalej.
Mówisz?
Spójrzcie, jedno z nich to kurka, a drugie
Lisówka.
lisówka pomarańczowa. O, pokaż teraz od spodu. Zobaczcie różnicę. O, popatrzcie. Tu widać różnicę znaczną, żeby ktoś się nie pomylił.
Sam kolor jest inny.
Tak, kolor jest inny. Nie jest grzybem trującym, jest grzybem niejadalnym, ale pamiętajcie, tego się nie zbiera. Kurkę jak najbardziej. Szukamy dalej. Popatrzcie, jak łatwo się pomylić teraz. Jest ich pełno. I tu takie większe. To wszystko lisówki pomarańczowe. To nie są kurki.
No i jeszcze kozia bródka. Ania też znalazła jedną małą. O, wyciągnąć. Zakryję, a to tylko dla oka, tak jak mówiłem. To jest pasożyt. To nie musi mieć zakrytej grzybni. On się wiąże z drzewem. Dobra. Później się to podczyści lepiej w domu. I tak to trzeba wymoczyć. Pojedyncze kureczki, ale ta akurat jest ładna. Co prawda się rozwaliły na kawałki, ale trudno. Piękna. Do Ani, do koszyczka, bo ona tam zbiera. Popatrzcie. Szliśmy sobie dróżką i tamtędy. Idealnie na dwa prawuski. Pozwólcie, nagram shortsa z tym. Nie będę ich teraz wyrywał. Później wam je pokażę. Tamte dwa, co widzieliście, nagrałem shortsa. Jeden był cały robaczywy, a jeden główka. Dobra, popatrzcie tutaj. Pod krzaczkiem się schował. A, ten od razu czuć, że twardy. Piękny. Fajny. Takie lubimy. Niestety w tym lasku, gdzie było tyle, tyle kurek, nie ma nic. Szedłem tam, zmęczyłem się jak diabli, ale nie ma. Przy brzegu można to znaleźć. Idziemy dalej. Spójrzcie, jest kolejny. Ale to chyba krasny. O, oczywiście. Krasnoborowik, popatrzcie. Dobra, zerwałem to, przeczyszczam. Zabieram, ale cienko. Na razie nie widzimy jakichś lepszych perspektyw. Spójrzcie, co Ania znalazła. Z mojej strony tego nie widać. Aniu, odsłaniaj. Twoje. Ale bialutki. Zobaczcie. A tak to tutaj dużo krasnoborowików się pokazało. Znaczy dużo. <laughs> Ania jednego, ja dwa.
Parę się pojawi. Nie, no ja też dwa, tylko że jeden przez kogoś zerwany.
Pojawi. A, no to faktycznie. Dobra. Słuchajcie, kończy nam się las. Idziemy jeszcze zobaczyć na kilka podgrzybków, może jakiś maślaczek. I spadamy do domu. Tyle nam chyba wystarczy, nie?
No, musi, nie mamy wyjść.
Musi. Musi. Pokażemy wam podsumowanie już blisko parkingu.
No i spójrzcie, jeszcze coś jest. Jest jeden. Odsłaniamy. Jest kolejny. I tutaj jest jeszcze jeden. Jak były trzy, to jeszcze chwilkę tutaj popatrzymy. Może cosik, ale naprawdę słabo. Słabo w tym kawałku lasu. Ogólnie dzisiaj, jak widzicie, jest słabo, ale zawsze to coś. Szukamy dalej. A weź podnieś, kochanie, zobaczymy jak ten. Słuchajcie, takie podsumowanie to jest nasz wspólny zbiór. Na dzisiaj nam wystarczy.
Sosik będzie cacy.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiam.
Cześć Wam.
Pa.